Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zainstalować przeglądarkę Microsoft Edge na Z T E Blade A trzydzieści cztery. Zacznij od otwarcia sklepu Google Play, następnie kliknij na pasek wyszukiwania i wpisz Edge. Teraz kliknij Wyszukaj, a następnie kliknij Zainstaluj. Kliknij Otwórz. Możesz ustawić tę przeglądarkę jako domyślną lub możesz kliknąć Nie teraz. Teraz zaloguj się, aby synchronizować swoje dane lub nie teraz. Potwierdź ustawienia danych i prywatności. Mój Edge jest już zainstalowany i gotowy do użycia. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, polub i subskrybuj.